Od czego to się zaczęło? Bo z tego, co ja wiem, zaczęło się od tej akcji e, nieszczęsnej z pieskiem.
Tak, dobry wieczór wszystkim. Tak, to się właśnie zaczęło, e, jak była na mnie taka nagonka właśnie z tym, z tym pieskiem, któremu się oczywiście nic nie stało. E, tylko oczywiście to był, jak już któryś raz z kolei mówię, to był głupi żart, ale oczywiście była moda, moda hejtu na, na Alana, więc oczywiście pod, po, podciągnęli to sobie. E,
Doprecyzujmy, ten grill był wyłączony, tak?
tak, no oczywiście, że tak, no przecież kurczę, no nie jestem aż, wiesz, taki głupi, nie? Żeby, żeby coś takiego, coś takiego zrobić, że w życiu nie, nie skrzywiłem żadnego, żadnego zwierzątka i tak samo było tamtym razem, tak? Ale oczywiście musieli pójść razem z, z całym, znaczy nie, może nie z całą, ale z, z większością ludzi. E, Mateusz z, z panem Jackiem, więc po, pocisnęli mi od razu tak samo w internecie. E, no i od tego, od tego to się zaczęło, prawda?
Tym samym panem Jackiem, e, któremu płakałeś w rękaw? Na, na, z tym samym panem Jackiem, któremu płakałeś w rękaw na gali, e, tań, jak Tańcula walczył z Tyburskim. Może tato, chodź tutaj. Tato, tato, tato!
Ale gdzie, co?
Ja bym zaprosił pana
<laughs> Tata, tata!
Może opowie!
Jacka na scenę.
Jest tata!
Zapraszamy tatę Mateusza.
Jest tata, tata!
E, Będę mógł pożyczyć twój mikrofon, dobrze? No to wezmę od Dawida.
Idzie pan Jacek!
Słuchajcie, dziesięć minut sprzedaliśmy tysiąc pięćset biletów na Tauron Arenie, także zachęcamy bardzo do kupna, ponieważ e, bardzo możliwe, że szybko się rozchodzą.
Rozchodzą się jak ciepłe bułeczki.
Mają, dobra, to to możemy oddać. Ty trzymasz.
No to może tak, bo ja najpierw powiem e, o tym, co męczy mnie od dwóch dni. Alan może i ważna sprawa, ale są sprawy ważne i ważniejsze. Wykorzystam to, że jak powiedział Hubert, ogląda nas trzysta tysięcy osób. Słuchajcie, e, dwa dni temu zobaczyłem obrazy z Buczy pod Kijowem i nie mogę dojść do siebie. Ja wiele rzeczy w życiu widziałem, wiele przeszedłem, ale pomordowanych kobiet wrzucanych do wykopanych dołów przez sowieckich żołnierzy, mordowane dzieci, no uważam, że i to jeszcze dzieje się wszystko w rocznicę, kiedy ci sami, czyli ci sami, w tych samym miejscu polscy, polscy żołnierze, polscy oficerowie i żołnierze w Katyniu byli mordowani przez dziadków tych, tych barbarzyńców. No, przepraszam za te emocje, wiem, że tu jest show, ale no, bardzo was proszę, o, abyśmy te ofiary tego bestialskiego mordu pod Kijowem, jak również z uwagi na rocznicę ofiary polskich żołnierzy zabitych przez Sowietów w Katyniu uczcili minutą ciszy. Bardzo proszę. Jeżeli możecie wstać, bo to jest okazanie szacunku dla tych ofiar, to bardzo